Watch 'em make it, break it, break it, break it. Watch 'em make it, break it, break it, break it. Watch 'em make it, break it, break it, break it.
I tym oto sposobem przechodzimy już do zawodowych walk, zawodowych gal dzisiejszego wieczoru. Semi-pro walki skończyły nam się szybko. Jedna tak naprawdę walka przez decyzję. Nie, przepraszam. Lis przez kontuzję była, przepraszam.
Przez kontuzję. Pierwsza walka otwarcia była semi-pro na zasadach K1, skończyła się przez kontuzję. Przechodzimy do walk zawodowych. K1, waga 84 kg. Miejmy nadzieję, że werdykt będzie zupełnie, werdykt jest sprawą otwartą. Oczywiście, że samo zakończenie walki nie będzie takie jak w przypadku poprzedniej walki. Chcemy zobaczyć, jak mówiłem, mam na myśli walkę otwarcia K1. Nie życzymy sobie żadnej kontuzji, życzymy mocnych wymian. Niech wygra lepszy.
Trzeba tutaj też zaznaczyć, że jest to walka w K1, ale proszę spojrzeć na rękawice Amadeusza Mućki. K1 w małych rękawicach, czyli to, co teraz jest najbardziej efektowne w tej specjalizacji kickboxingu.
I przechodząc jeszcze do samych warunków walki, do samych zasad. Mówimy o walce na zasadach K1, ale mamy małe rękawice do MMA, do tego zawodowego MMA i uważam ten styl walki, właściwie tą formułę walki za najbardziej, najbardziej, podkreślę kilkukrotnie, najbardziej efektowną i dlatego nie ukrywam, że mega się jaram tym pojedynkiem. Mało tego, przed nami Amadeusz Mućka, który jest już w oktagonie, za chwileczkę Kacper Frątczak. To nie jest dwóch przypadkowych zawodników, to jest naprawdę dwóch Dwóch wyjadaczy, dwóch doświadczonych, dwóch kumatych koneserów tej dyscypliny sportu K1. Także naprawdę nie mogę się doczekać, bo biorę pod uwagę, że może być to taki mój cichy main event tej dzisiejszej gali.
Ta formuła, te małe rękawice to jest naprawdę coś, czym Kacper Frątczak odnajduje się niesamowicie. Trzy walki, trzy tak naprawdę skończone w pierwszej minucie walki, więc te małe rękawice, to co mówisz, zasłynęły, to jest najbardziej efektowne. Szczególnie organizacja One Championship, gdzie tak naprawdę tym robią największą furorę i wydaje mi się, że Kacper Frątczak jest dobrym materiałem do tego, żeby właśnie w tym One Championship znaleźć i naprawdę toczyć tam dobre boje.
W studio przed galą byłem również pytany właśnie o tą walkę i wypowiedziałem się na temat Kacpra Frątczaka, że naprawdę jest taki zawodnik z takim bardzo mocnym uderzeniem. Nazwałem, że ma tylko pieczątkę czy też pigułę w łapie i biorę pod uwagę, że na pewno będzie chciał z tego skorzystać. Zasady walki, warunki walki są bardzo, bardzo właśnie mocno niejako pod niego, pod właśnie tego typu zawodników, którzy potrafią czym uderzyć, ale nie zapominajmy o jego rywalu Amadeusz Mućka, który tutaj nie przyszedł po przegraną, przyszedł postawić twardy, twardy bój, twardy opór swojemu rywalowi. Mega, mega jaram się tą walką, nie mogę się doczekać, właściwie za kilka sekund pierwsze starcie.
Kacper Frątczak podczas konferencji prasowej, którą miałem okazję prowadzić przed galą The Warriors MMA 3, powiedział, że bardzo spodobały mu się te małe rękawice, a dlatego, że dużo mniej kontuzji w nich łapie. Powiedz mi, Tomek, czym to może być spowodowane?
Właściwie nie wiem, gdzieś tam bardziej podpisałbym się pod tym, że większe ryzyko uszkodzenia ręki w tej małej rękawicy i mówię to z autopsji, na szczęście gdzieś tam kontuzje mnie ominęły w walkach na małe rękawice, ale ryzyko jest nieco większe. Przede wszystkim jest też nieco inna obrona, troszeczkę ciężko właściwie skupić się na tym, że schowamy się za podwójną gardą, a trochę Amadeusz w tej, przepraszam, tak, Amadeusz w tej pierwszej części pojedynku na to trochę postawił. Może być to trochę ryzykowne zagranie.
Ależ poluje już Kacper Frątczak i już pierwszy knockdown już.
O! To nie jest dobry pomysł, to nie jest dobra strategia, abym Amadeusz Mućka chował się za podwójną gardą w tych małych rękawicach z takim zawodnikiem, jakim jest Kacper Frątczak, który bije bardzo celnie, bardzo mocno. Nie można tak walczyć.
Ale wstaje charakternie Amadeusz Mućka. O, ależ ciężki chyba nokaut.
Szybko.
Czy tu chyba już będzie koniec?
Myślę, że to już chyba nie będzie. Tak, sędzia właściwie przerywa, nie liczy swojego zawodnika. Szkoda, szkoda. Szkoda, bo liczyłem na trochę bardziej wyrównaną walkę, ale finalnie co, no Kacper Frątczak nie pozostawił cienia szans swojemu rywalowi. Bił bardzo mocno, bił celnie. Szkoda, że trochę w tym wszystkim Amadeusz nie zaryzykował, bo w pewnym momencie najlepszą obroną byłby atak. Mówiłem o tych różnych wersjach obrony, że nie jest dobrym pomysłem chować za podwójną gardą. Lepiej byłoby popracować na nogach, pobalansować tułowiem, a na sam koniec w tym wszystkim dużo lepiej byłoby tak naprawdę podjąć walkę, iść na wymianę, podjąć to ryzyko, a tak to troszeczkę oddał walkę bez walki. Co nie zmienia faktu, że naprawdę mam nadzieję, że nie stało się nic poważnego i że wróci szybciutko do swojej pracy, do treningów.
Kacper Frątczak nawet niespecjalnie zmęczony. Myślę, że walka potrwała kilkadziesiąt sekund. Od samego początku przeważał. Chyba nawet nie zdążył przyjąć ciosu. Rozegrał to właściwie według swojego gameplanu idealnie. Szkoda, mam nadzieję, że Amadeusz tym wszystkim nie ucierpiał. Nie ma żadnej poważnej kontuzji. Tak, staje w tej chwili o własnych siłach na nogi, także miejmy nadzieję, że wszystko jest w porządku. Szkoda, szkoda, bo mógł być to dużo bardziej zacięty bój. 5, po której nastąpi krótka przerwa, krótkie studio i chwileczkę później wracamy do oktagonu, wracamy do kolejnych pojedynków, właściwie zbliżamy się coraz bardziej do głównego pojedynku, do co-main eventu, do main eventu. Za chwileczkę krótka przerwa, ja również z Państwem na chwileczkę, na krótką chwileczkę żegnam i słyszymy się niebawem.
Po raz kolejny niecała minuta walki. Od samego, tak, musimy tutaj doping dla Kacpra. Od samego początku tutaj ruszyłem swojego rywala, po raz kolejny pokazałeś, że tutaj przychodzisz, robisz robotę, nie patrząc się odrobinę, cały czas to powtarzasz. Powiedz mi, kiedy w końcu staniesz się takim wyzwaniem, którym naprawdę będziesz mógł występować dłużej?
Na wstępie bardzo dziękuję wszystkim, którzy mi kibicowali na miejscu. Chcę na drogę, naprawdę dziękuję. Wiele to dla mnie znaczy. Chciałbym podziękować wszystkim moim sponsorom, mojemu trenerowi Tomaszowi Pasek i całej Akademii Sportu Walki Małgorzata Góra, Rafałowi Gorzczekowi za narożnik. Także to tak na wstępie chciałbym wszystkim podziękować. A co do walki, do każdej walki podchodzę to jak matkę, że przygotowuję się jak do walki o Mistrzostwo Świata. Nieważne jaki przeciwnik, kim jest, w jakiej pozycji walczy, po prostu wychodzę, robię swoje, 14 lat, pracuję ciężko, więc po prostu pokazuję to w oktagonie czy w ringu.
Powiedz mi, bo na konferencji mówiliśmy o tym, że Amadeusz mówi o tym, że wyjdzie do walki, żeby przetrwać w tym pojedynku. Powiedz mi, czy odebrałeś to jako znak do tego, żeby ruszyć do ataku, czy po prostu nie zbagatelizowałeś tego i po prostu robiłeś swoje?
Z kolei na konferencji Amadeusz mówił, że na pewno nie będzie stał w miejscu, więc jest to jego nasze, że mógł ruszyć, ale takie słowa mogą widoczne może być jakaś za somatywna, ale nie, słowa nie ruszają po prostu.
Chcesz go ode mnie?
Tutaj też chciałbym się rozwijać, iść do przodu. Miałem niedawno przed walką wywiad tutaj z Fight Sportem, także pomierzając mówię, walczyć z najlepszymi, czy to z Robertem Sowiczem, czy z Mamedem Chomidowem, z takimi legendami, chociażby ja bardzo lubię wyzwania i myślę, że jeżeli da mi szansę zawalczyć w takiej walce, to się na pewno pokażę z jak najlepszej strony.
Myślę, Kacper, walcząc właśnie w ten sposób, ukazując tak silne strony jak ładne nokauty, to takie walki to tylko jest kwestia czasu. Serdecznie Ci gratuluję, drodzy Państwo, ogromne gratulacje dla Kacpra Frątczaka.
Watch 'em make it, break it, break it, break it.
You win.